Nie zdążyliśmy jeszcze wrócić z kamerą na boisko w hali Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego, a Polbrass już wyszedł na prowadzenie w starciu z Enersysem. I będzie pierwsza okazja dla Enersysu na to, by doprowadzić do remisu. Piłka przez ekipę Polbrassu, ale kiedy na ziemię udało się sprowadzić, to futbolówkę przyjęli gracze Enersysu. Blokowany został dla Polbrassu, jest płaskie uderzenie Popiołka. No i proszę, z bliska Bartłomieja Popiołka, Gałuszka zostawia piłkę Popiołkowi. Teraz mocno z daleka Wojciech Gałuszka. Teraz jednak musi wracać, bo rusza z kontrą Polbrass, Waliczek. Bez problemu zablokowali to gracze Enersysu, którzy teraz mają okazję na doprowadzenie do remisu. No i do tego remisu doprowadzają. Ale teraz to Ścieżka i uchronił dzięki temu swój zespół od utraty gola. Jesteśmy tymczasem pod bramką Polbrassu i trochę chyba spanikował zawodnik Enersysu, ale jeszcze nie koniec. Ciągle okazja na to, by to piłkarze w Seledynowych na Popiołek po ziemi, ale nie dał się zaskoczyć Wiesław Ścieżka. Ale teraz tracą koncentrację gracze Enersysu, to ich może sporo kosztować. Chwila emocji, mamy mocne uderzenie, ale uderzenie, które mija światło bramki. No, to mogło zaskoczyć Wiesława Ścieżkę. Może odetchnąć z ulgą po tym, jak próbował zmieścić mu piłkę za kołnierzem Krzysztof Biegun, który teraz... Ależ blisko jest Enersys, by tutaj do przerwy. No i proszę, trochę chaosu, trochę bałaganu i to mogło być 2-1 dla Enersysu. Enersysu, który skończy tą pierwszą część meczu z Polbrassem remisem. Te kolejne 20 minut, no bo w pierwszej odsłonie nie zawiodły. Teraz próbował szybko otworzyć wynik Aleksander Cieślar i kompletnie zaskoczył swojego przeciwnika. Teraz w poprzeczkę trafia Paweł Leśniewicz. Przejęta piłka na połowie Enersysu. Będzie okazja na gola na 2-1. Strzał gracze Polbrassu, ale ostatecznie uchnięty Filip Żółkiewicz po chwili jednak błąd Enersysu. Bartłomiej Popiołek do Pawła Leśniewicza. Leśniewicz i teraz Polbrass wychodzi na prowadzenie. Ścieżka.
Tak jest, odrabiają straty. Nie brakuje tutaj. Aktualnie od 18:30. Teraz Polbrass rusza po trzeciego gola w tym meczu. Ale Gałuszka do Krzysztofa Bieguna. Biegun do przodu. Tutaj zrobiło się miejsce dla Żuchniewicza. Fantastycznie jednak nogami broni teraz Wiesław Ścieżka. Drużyna, która pierwszy mecz wygrywa 13-0. A potem przeważa na boisku, by wciąż być niepokonaną ekipą w zimowej lidze biznesu, ale tak było, musi uważać, musi wystrzegać się takich sytuacji. Chyba Leśniewicz nie dał szansy na interwencję Wiesławowi Ścieżce. Jest 3-2 dla Polbrassu. Stać ich na to, by postawić tutaj kropkę nad i. Leśniewicz ma już na koncie dwa gole. Teraz sprawdził Wiesława Ścieżkę. I Polbrass od autu. Aleksander Cieślar. Już tak EnerSys zdobył gola na 2-2. Zobaczymy, czy uda się również na 3-3. Ścieżka swojego vis-a-vis Krzysztofa Bieguna. A tak musi wyciągnąć piłkę z siatki sam. Wścieka się teraz zawodnik Enersysu. Utrzymują pozycję lidera tabeli. I z 6 punktami przywitają kolejny rok, bo my z uczestnikami Zimowej Ligi Biznesu w grupie B nie będziemy się już przed Sylwestrem widzieli. Czekają nas jeszcze 2 dni w towarzystwie ekipy z grupy A. No to jeszcze raz Marcin Kacysz, Polbrass z 6 punktami, zadowolony, ale to 3 punkty zdobyte dzisiaj było naprawdę trudno. Postawił wam się EnerSys.
Bardzo dobra drużyna. Zawsze z nimi ciężko się nam grało, bo grają dosyć agresywnie, twardo w obronie przede wszystkim. Myśleliśmy, że będzie łatwiej, a tu były ciężary aż do samego końca.
W ogóle z tym Enersysem mam wrażenie, że po pierwszych dwóch kolejkach to każdy myślał, że będzie łatwiej, a oni po prostu grają ambitnie do końca i w dodatku czują, że mają atuty i parę takich zagrań, które robią, brzydko mówiąc, smród pod bramką rywala.
Tak, no grają prostą piłkę, ale skuteczną, a to się liczy, prawda? Rzucają z bramkarzem długie piłki, tam sobie ktoś to zgrywa. Dzisiaj też nas strzelili taką właśnie bramkę z główki. Taki pomysł, taka gra, jak są wyniki, czemu nie?
O tej skuteczności wy dzisiaj zapomnieliście, bo w pierwszym meczu to jak walec przejechaliście się po rywalu, a dzisiaj to tak pomalutku strasznie.
Myśleliśmy, że będzie powtórka z rozrywki, ale naprawdę było ciężko.
No nic, gratuluję miejsca w tabeli, udanego początku rozgrywek i pewnie znowu powalczycie o medale.
Dziękuję i chciałem organizatorom i wszystkim chłopakom, którzy tutaj grają, życzyć zdrowych, wesołych świąt, bo następną kolejkę mamy w styczniu. Pozdrawiam.
Dołączamy się i dzięki.
Dzięki.